Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić dwie tanie lampki. Pierwsza z nich to przednia lampka Specter pięćset lumenów według producenta. Lampka jest tania, lampka wykonana w Chinach, model, jak i marka. Widzicie, że to jest taki, można powiedzieć, no name nazwany, to nie jest sygnowane żadną jakąś znaną marką, znanym brandem. Druga natomiast to Nexelo, prosta lampeczka z dwoma trybami pracy. W Specterze mamy trzy tryby pracy, więc zaczynamy i powiem Wam więcej na temat tych oto lampek. Przednia lampka rowerowa to ten Specter, o którym Wam wspominałem, X P G pięćset, tak się dokładnie on nazywa. Ma ponoć pięćset lumenów tego światła, tej mocy świecenia. Trzy tryby pracy mamy. Jest jakby sto procent świecenia, o tak jak teraz mamy. Potem mamy pięćdziesiąt procent i tryb migający. Poza tym dowiemy się z opisu od sprzedawców na przykład, że te, ta lampka w trybie migającym może świecić do dwunastu godzin i pojemność akumulatora wynosi te tysiąc pięćset miliamperogodzin. Nic więcej nie jest napisane na temat trybu tego maksymalnego czy średniego, ile może świecić, tylko że w migającym jest to dwanaście godzin. Wymiary tej lampki to osiem i pół centymetra długości, cztery centymetry szerokości i dwa i pół centymetra wysokości. Ładowana oczywiście przez U S B, możemy to naładować sobie przez laptopa, powerbanka, czy też gniazdko mm, w domowe. Mm, to jest wersja udoskonalona znanego modelu X P G trzysta pięćdziesiąt. E, właśnie ten model X P G pięćset. Następnie, e, ta lampka ma taki oto uchwyt. Na tym uchwycie, zaraz Wam pokażę sam uchwyt, lampkę weźmiemy na bok. Sam uchwyt jest właśnie na takim, na takiej gumowej gumce zaczepiany i tu mamy taki właśnie port, e, plastikowy, do którego przyczepiamy, e, lampkę. Osobiście mogę powiedzieć, używając już tej lampki z jakiś rok czasu, albo nawet i dłużej, że podczas szybkiej jazdy, zwłaszcza górskiej, potrafi się przesuwać. To znaczy przesunąć się w dół, w górę i tak to wygląda na tym pasku, ale ogólnie dobrze się trzyma podczas takiej normalnej jazdy, ale gdzieś szybciej coś oczywiście nam nie spadnie z tego uchwytu plastikowego, tyle że na tym gumowym może się przesuwać na kierownicy, można by tutaj zastosować jakąś podkładkę, choć tutaj jak zobaczycie jest taka, e, zaraz Wam pokażę, taka gumowa, e, po prostu też taka podkładeczka, taka guma stabilizująca, ale powiem szczerze, że zależy jaka kierownica, ale na moich kierownicach się troszeczkę ślizga i opada poprzez swój ciężar. Jest lekka, ale jak widzicie jest osiem i pół centymetra długa, także to ma też znaczenie. Ogólnie lampkę polecam za cenę mniej więcej osiemdziesiąt złotych, coś w tych granicach taką lampkę można kupić. Oczywiście są lepsze, są mocniejsze i tak dalej. Tutaj producent, ten który to wykonał, deklaruje pięćset lumenów. Czy tyle jest? No nie powiem Wam do końca, a trzeba by było to dokładniej sprawdzać. No ale jest napisane Specter yy, X P G pięćset, także coś może być na rzeczy. To jest lampka przednia. Teraz lampka tylna Nexelo. Ta lampka jest dość prosta, możecie ją kupić za kilkanaście złotych. Ma dwa tryby pracy, taki oto migający i tryb ciągły. Na jeżdżenie po mieście yy, gdzieś w terenach oświetlonych w zupełności wystarczy. Yy, Lampka ta, jak widzicie, ma moc świecenia taką około stu lumenów, nie więcej. Yy, Tutaj mamy też taki paseczek, jak widzicie, gumowy, który sobie tutaj otwieramy i następnie zaczepiamy na sztycę podsiodłową, czyli tą rurę pod siodełkiem, bądź gdzieś tam na tylne widełki trójkąta, tylnego trójkąta i możemy używać tej lampki. Ma też tutaj właśnie taką, taką szlu, taką, o, taki zatrzask, z którego wyjmujemy tę gumkę i, i możemy stosować różnego rodzaju inne zaczepy. Bardzo tania, prosta lampka, na baterię ta jest, także jak widzicie, o, coś takiego na miasto w zupełności może wystarczyć. Tanie, proste, baterię się wymienia otwierając y, klosz y, i powiem Wam, że tutaj jest ten plus, że Wam się nie rozładuje, dopóki bateria się nie rozładuje, czyli możecie cały czas używać, a nie pilnować jak w tej y, procesu ładowania. Także są zwolennicy y, lampek na baterię A A, czyli taką dłuższą lub właśnie zbudowanym akumulatorkiem. To tak to właśnie wygląda w tego typu rodzajach. Mamy przedstawione dwie lampki i dwa rodzaje, tak? Lampkę przednią i lampkę tylną. Lampkę na akumulator ładowaną przez U S B i lampkę na baterię.
Wybór zależy od Was. Pokazałem Wam dwa rodzaje w dość przystępnych cenach i moim zdaniem mm, sygnowanie logiem nieraz właśnie zwiększa cenę, ale też y, nie jest to współmierne z jakością y, takich lampek. Oczywiście są lampki droższe, o wiele lepsze, są lampki konkurencyjne, ale pokazuję Wam tutaj, że tak zwane Chińczyki też sobie dadzą radę. Zwłaszcza ten Specter pięćset jest lampką, która jest wytrzymała, jest zrobiona z takiego stopu metalu, także i się to nie rysuje, i to się nie zepsuje, i nawet jak upadnie, i mamy tutaj dobre wzmocnienie tego systemu ładowania. Tak samo lampka Nexelo jest też dobrym wyborem i tanim wyborem tylnej, prostej lampki, która po prostu pokaże, że jesteśmy na drodze w przestrzeni takiej miejskiej, bo nie polecam jej oczywiście jeździć gdzieś z taką lampką na trasie w nocy daleko, wybierając się gdzieś naprawdę w jakąś poważną trasę. Jedynie jakieś takie podmiejskie tematy jazdy, czy też miejskie, gdzie jest oświetlenie uliczne, w zupełności wystarczy, czy też w gorszą jakąś taką pogodę. Już mamy jakieś bezpieczeństwo. Ważne jest to, żebyśmy jeździli z lampkami i ich używali. To tyle mniej więcej w tym odcinku. Pokazałem Wam dwie fajne lampki w przystępnej cenie. Trzymajcie się i dajcie znać, czy Wam się podobało. Hubi-Bike.